Serdecznie dziękuję naszym polskim przyjaciołom za taką mobilizację i solidarność dzisiaj, żeby pokazać wsparcie Ukrainy bez względu na to, co się dzieje w świecie. Odwrotnie, to nas mobilizuje, wstrzymuje i pokazuje drogę do przyszłości. Tak naprawdę dzisiaj mamy rozmawiać nie tylko o tym, co jest ciężko, a to, co musimy zrobić, żeby było lepiej, żeby żyliśmy lepiej, żeby się wojna skończyła zwycięstwem Ukrainy i żeby pokój był w całej Europie. A otóż główna rzecz, nie składamy rąk, działamy nadal. Ukraina musi być w Unii, Ukraina musi być w NATO. Bez Polski to się nie da zrobić. Ukraina musi, walczy dzielnie i musi dostawać broń, amunicję, dlatego żeby trzymać front i walczyć z wrogiem ile się da. A mam nadzieję, że trzymamy się dość długo i zwyciężymy razem z naszymi przyjacielami. Ale również musimy myśleć o tych, którzy teraz w więzieniu, o obrońcach Azowstalu, o wszystkich, którzy teraz cierpią męczeństwa w ruskich więzieniach, o tych, których musimy także zwrócić. Musimy myśleć o dzieci, których zabrali Ruscy do swoich domów. Musimy zwrócić tych osób, które pod siłą były wywiezione na okupowanych terytorium, a zwłaszcza więźniów politycznych, które zostały zatrzymane na Krymie. Musimy myśleć także o tym, żeby odzyskać nasze terytorium i samymi zarządzać nimi, a nie oddawać komuś. Musimy także myśleć o tym, jak lepiej współpracować między sobą. Wiele rzeczy są do zrobienia, ale mamy dobrą wolę, mamy dobre podejście i działamy na to, żeby nasza przyjaźń, polsko-ukraińska przyjaźń się rozwijała, byliśmy silniejsi razem, a to jest główne dla przetrwania i dla tego, żeby nasz głos w Europie, w świecie był słuchalny. Także chciałbym serdecznie jeszcze raz podziękować Sejmowi, Senatowi Polskiemu, prezydentowi, rządowi, wszystkim osobom, które pomagają i pomagali Ukrainie. Dla nas to jest niezmierna rzecz dla zwycięstwa w tej wojnie. Ale także chciałem podziękować dzisiaj jeszcze raz wam za to, że jesteśmy razem, że pokazujemy teraz głos dobra, głos białego koloru, który musi zwyciężyć i który jest wskaźnikiem tego, że prawda i my zwyciężymy. Sława Ukrainie!